Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Bartosh, a to jest gra Dark Souls i będziemy sobie tutaj kontynuować eksplorację tego niesamowitego zamczyska w krainie Anor Londo. Ja w tle... Wspaniały widok, no rzeczywiście, muszę przyznać, <laughs> szczególnie o ten. Nie, tam jak się spojrzy, to rzeczywiście jest fajny widok. Ja w tle uploaduję filmiki dla was na YouTubie, także mam nadzieję, że w żaden sposób to się nie odbije tutaj na jakości mojej rozgrywki. Głównie chodzi mi o to, żebym tutaj nie miał żadnych lagów. Co prawda gra nie jest teraz przez internet robiona, nagrywana, ale nie wiadomo, tam może mogą być jakieś problemy właśnie typu dyskowe czy coś takiego. Dobrze, ja chyba będę sobie biegł. Cholerka, tak naprawdę nie wiem, gdzie mógłbym tutaj Aha, tam byłem, dobra, czaję, czaję. Już mi się przypomniało. Teraz tutaj sobie pójdziemy. Jak widzicie, ja tutaj już mam wszystkich pozabijanych, albowiem ja nie siadałem przy ognisku, także tutaj nikt mi się nie wskrzesił. O Jezu, jak nisko. Dobrze, można iść tylko tutaj. I teraz tak, pójdźmy sobie tutaj w tą prawą stronę najpierw. Okej. Aha, to jest to pomieszczenie z tymi głowami smoków. Pamiętacie je z poprzedniego odcinka. Jeśli nie, to odsyłam was do niego. Okej. Dobrze, bo spulował się tylko jeden, a z tego co widziałem, to jest ich tutaj dwóch. Ja mam teraz nowy miecz. Jest to miecz właśnie tych oto rycerzy. Ja sobie tutaj go spuluję jak najbliżej. Zwróćcie uwagę, ja nie jestem w stanie w ogóle go kopnąć. To ciekawe zjawisko. Zobaczymy, może uda mi się go zabić. Kurczę, co jest z tym nadziewaniem? Jakoś ostatnio mi to nie wychodzi. Zwróćcie uwagę, jak on mnie zlał. Normalnie, jakbym pierwszy raz tutaj w ogóle... Szybciutko. Dobra, mam więcej życia niż przed tą akcją. Aha.
Nie, no to to. Okej, moi drodzy, ja bardzo nie lubię tych rycerzy, kiedy oni władają tymi włóczniami, albowiem oni są dużo trudniejsi od tych, którzy władają mieczami. I było ich zdecydowanie więcej tych władających mieczami, dlatego ja tutaj jestem bardziej, powiedzmy, przyzwyczajony do tych ataków mieczami właśnie. Okej, udało się. Tym razem poszło troszeczkę lepiej. Tam jeszcze na dole stoi jeden. Ja sobie go tutaj zabiję. Ten atak z wyskoku jest taki bardzo zdradliwy, albowiem można naprawdę nieźle oberwać ze względu na to, że właśnie bardzo długo nasza postać się podnosi po tym ataku. Muszę się napić. Trzy buteleczki tylko mi zostały. Tutaj widzę też, że te skrzynie są bezpieczne. Rękawice bojowe Srebrnego Rycerza. I hełm. Okej, podejrzewam, że to będzie ten set, który noszą ci kolesie. Sprawdźmy sobie, jak to wygląda. Gdzie to będzie? Tak, to jest cały set Srebrnego Rycerza. Wygląda w ten sposób. Naprawdę kozacko. I ma całkiem nawet szybkie przewroty, muszę wam powiedzieć. Nie jest jakiś bardzo, bardzo powolny. Dosyć szybka zbroja. Zobaczmy, jak statystycznie. 12, 10, 11, 14. No tutaj hełm gargulca jest nieco lepszy, według mnie. Bo pierwszą statystykę ma tylko niższą. Jeżeli chodzi o zbroję, szkarłatna szata 32, 33, 19, 24, 52, 26, 29, 34. Ok, ja sobie porównam te i zaraz się widzimy, ok? Bo to nie ma co, żebyście tutaj... No. Dobrze, moi drodzy, ja wróciłem do swojego starego ustawienia. Wziąłem sobie z tamtego setu tylko rękawice, bo są bardzo dobre. A reszta jest taka podobna, powiem tak, podobna. Nie są jakoś, że lepsza, gorsza, są podobne statystyki. A jeżeli są podobne, to ja zdecydowanie wolę... Aha, dobra, wiem już, gdzie jestem. Pamiętacie? Tutaj był ten kominek z tym tajnym przejściem. Tylko tutaj te drzwi były zamknięte, było napisane, że nie można ich otworzyć z tamtej strony.
Zostały nam jeszcze chyba jedne drzwi tutaj naprzeciwko. Jak widzicie, to zamczysko jest naprawdę zagmatwane. Aha, mamy możliwość pójścia tam pod górę i tędy. Tutaj chyba wiem, co jest. O, właśnie. Ja sobie go spróbuję zabić. Jak widzicie, ten miecz już nie jest taki dobry przeciwko niemu. Strasznie potężne ma te ataki i tutaj można naprawdę nieźle oberwać. I to bardzo nieźle oberwać. Potężny to był atak, potężny. Dobrze, moi drodzy, teraz zmierzymy się z tym posągiem. O Jezuniu! Od razu tak na start się wyżył normalnie. Tylko tym razem zmieniłem sobie na moją elektryczną włócznię. Zobaczymy, jak ona sobie poradzi. 42. Nie pamiętam, czy to dobrze, czy źle. Kurczę, strasznie mnie ulał. Jak tu się stąd wyturlać? Jest jeszcze jedna szansa. Może wezmę po prostu sobie ten sztylecik i może wyjdzie jakieś fajne, krytyczne obrażenie. Co wy na to? Spróbujmy takiej metody. Nie, on jest jakiś chyba anty w ogóle krytyczny. Tak, jak widzicie, żadne krytyczne obrażenie nie chce tu wejść. Jezu, jak mam stąd wyjść? Tędy. Patrzcie, co się dzieje. On przez ściany w ogóle atakuje. Nic mu praktycznie życia nie zabrałem. No szkoda, nic. Wracajmy do tego prostego miecza. To będzie chyba to. I tym spróbujemy go po prostu załatwić. Okej, zobaczmy, czego on tu tak broni zaciekle. Chyba niczego. Ewentualnie możemy dać mu po prostu spokój. Och, tego się nie spodziewałem. Stwierdzam oficjalnie, że on jest chyba za twardy dla mnie.
Zwróćcie, jak mało w ogóle życia mu było. To on jest jakiś, kurczę, tutaj mega, mega wytrzymały. Może zobaczymy, jak sobie poradzi z nim, nie wiem, smoczy miecz na przykład. Też warto spróbować. O, wcale nie jakoś super, jeżeli mam być szczery. Dobrze. Nie, to na pewno nie. Wrócę sobie do tego miecza. No i po prostu będę się tutaj męczył z nim. O Jezu, co ja powciskałem. Okej, już pamiętam mniej więcej te jego ataki. Zwróćcie uwagę, ja mu tutaj naprawdę robię mnóstwo obrażeń. Tylko że problem polega na tym, że on jest strasznie wytrzymały. Nie jest to przeciwnik wymagający jakiejś super umiejętności, ale też nie jest tutaj taki bezbronny. Zwróćcie uwagę, on nie ma jednej nogi, nie ma w ogóle głowy. Ciekaw jestem, jaki był w ogóle... O, potężne to było. Jak on by w ogóle sobie radził z atakowaniem nas, jakby był w pełni sprawny. To by było ciekawe dopiero zjawisko. O kurcze. Tego ataku nie znałem. Ha, nieźle nam to zrobił, kurczę. Okej, moi drodzy, umówmy się tak. Ja sobie tutaj tą komnatę z tym gościem... Umówmy się tak. Ja sobie tutaj tą komnatę z tym gościem przeeksploruję, zobaczę, czy tam jest sens w ogóle go zabijać. Jeżeli nie ma, to ja po prostu <laughs> sobie go podaruję, bo on tutaj w żaden sposób mi życia nie ułatwia, a zabijanie go dla samych dusz to nie wiem, czy to ma sens. Także widzimy się za chwilę i wtedy zobaczymy. Okej, moi drodzy, rozejrzałem się po tej komnacie z tym, powiedzmy, skorpionem i tam nie ma nic ciekawego, on po prostu sobie tam stoi i właśnie broni w sumie nic. Także ja sobie pójdę dalej. Tutaj mamy do wyboru pójść tutaj na dół, gdzie widzę, że są jakieś po prostu jeszcze większe mopki od tamtych poprzednich, albo tu na górę. No zanim powalczę, to pójdę sobie tędy, bo coś czuję, że ta droga to jest właśnie ta, której szukam. W ten sposób. Kowal na wprost. Właśnie. Właśnie o tą drogę mi chodzi. Bardzo mi zależy na tym, żeby w końcu odkryć tego kolejnego kowala. Tutaj mamy jeszcze zejście. Ale to później, dobrze? Na razie możemy jeszcze pójść tędy. Którą drogę wybrać? Tą przez okno po jakichś ala schodach? Czy tą tędy? O, no w ogóle jeszcze tutaj zakręca. No, moi drodzy, ciężko jest się zdecydować. Wspaniały widok. O! Słyszę młot. Chudzielec na wprost. Tak. Odkryjemy sobie tego kowala nareszcie, nareszcie. Moi drodzy, zależało mi na tym bardzo. <clears throat> Albowiem ten kowal, <laughs> zwróćcie uwagę, jaki to jest gigant. To jest właśnie ten kowal, którego szukałem do tej pory, ponieważ on ma bardzo dobrą modyfikację wyposażenia, świetnie wzmacnia bronię i tak dalej, także ja tutaj na pewno będę chciał u niego sobie pokupować, ponaprawiać rzeczy i tak dalej. Zwróćcie uwagę, jakie on ma już strzały. Strzały zabójców smoków, zwykła, duża, pierzasta. Ja tutaj będę musiał sobie u niego kupić strzały. Tylko że ja będę musiał kupić jakieś tańsze niż te, co tutaj. Chociaż to są bełty. Okej, zwykła strzała jest za 10. Ja muszę sobie je kupić ze względu na to, że potrzebuję ich. Dusze 2000. Czemu mam tak mało dusz? Nie odzyskałem tamtych dusz chyba od Skorpiona, wiecie? Ale to nic. Tutaj ma jakiś hełm giganta, zbroja giganta, rękawice bojowe giganta, nogawice giganta, halabarda giganta, olbrzymia tarcza. No i wszelkie ułamki i takie tam cudawianki. Okej, skoro tego kowala już sobie odkryliśmy, to ja teraz wrócę się po tamte dusze i tutaj sobie drogę do niego skrócę, ponieważ jest taka możliwość, ale to już za moment zobaczycie. Dobrze, moi drodzy, ja już sobie odzyskałem swoje dusze od tamtego skorpiona. Teraz tylko trzeba sobie tutaj utorować przejście. Zobaczmy, jak nasz nowy miecz radzi sobie z tymi tutaj gargulcami poprzednimi, pamiętacie je? Radzi sobie z nimi całkiem świetnie, to muszę przyznać. 5 dosłownie ataków i one sobie giną. Bardzo chciałbym, żeby z któregoś z nich wypadła mi... Może jest szansa, że uda mi się go zrzucić? Nie.
A może? Okej, udało się. To jest naprawdę komiczne. I tutaj zwróćcie uwagę, możemy sobie otworzyć tą furtkę. O, i teraz już będziemy mieli dostęp do kowala od tamtego Firelink Shrine'a. Firelink Shrine'a to może nie, bo to jest kapliczka Firelink, ale chodziło mi o Bonfire'a. O, zbrakło mi tego słowa. Kurczę, coś mi ten atak z wyskoku nie wychodzi. No teraz wyszedł, jak on odskoczył. Oj. Oj. Niedobrze. Jak go tu zabić? Najlepiej to po prostu zaspamować atakami, żeby nie miał możliwości w ogóle ucieczki. A tego to się chyba da zrzucić strzałą. Jak się poceluje. Okej, udało się. Oj. Dobra. Teraz tak, tutaj sobie jeszcze podniosę to coś. A to coś to jest grudka tytanitu. Okej. Jest fajnie. Jeszcze chciałbym przed rozmową z kowalem odkryć sobie jeden skrót. Za moment tam dobiegnę, to wam pokażę. Dobrze, jesteśmy, moi drodzy. To jest właśnie ten skrót przez to okno. Ja chciałem sobie bardzo, bardzo zobaczyć, dokąd on prowadzi. Zwróćcie uwagę w ogóle, gdzie ja jestem. I tutaj będzie trzeba powolutku sobie zejść. Idzie dalej. Aż tam. No dobrze, tylko że jak ja później stamtąd zejdę? To jest ciekawe. Okej. Wielki łuk zabójców smoków, zabójcy smoków i strzała zabójcy smoków. O, patrzcie, tu jest dziurka. Elegancko. Pęk. Dobra, trochę na mordę żeśmy spadli, ale to nic. Ale pragnę wam pokazać, jaki łuk odkryliśmy. Jest to wielki łuk zabójców smoków. Na razie nie mogę go używać, ponieważ jest dla mnie nieco za ciężki. Oraz jedną strzałę zabójców smoków.
To jest ten łuk, do którego naparzali z nas tamci rycerze, tymi wielkimi takimi strzałami, pamiętacie? Dlatego to jest bardzo potężna broń, ale żeby nią władać, potrzebne są nie lada statystyki, albowiem 20 to siły, to jest mnóstwo, mnóstwo. Ja do siły mam 16 tylko dane, może się zdecyduję, żeby tu rozdać więcej, bo ten łuk naprawdę by mi się przydał. A jeżeli chodzi o strzały do tego łuku, to zwróćcie uwagę, ile one tutaj u kowala kosztują. Ja silny. Zwróćcie, jak on tym młoteczkiem tak uderza śmiesznie. Te strzały kosztują 500 za sztukę. 500 za sztukę to jest mnóstwo kasy. Znaczy dusz w sumie, nie kasy. Ja tutaj oczywiście jeszcze będę sobie chciał dokupić więcej strzał ze względu na takie wabiki. Księżycowa strzała, to jest ciekawe. Okej, czy ja tu coś chcę od niego? Na razie nie, na razie nic od niego nie chcę. Na pewno będę chciał sobie ponaprawiać przeróżne tutaj rzeczy. To ja sobie to porobię i widzimy się za chwilę. <clears throat> Okej, moi drodzy. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego ja tak bardzo chciałem dotrzeć do tego kowala. Mianowicie chodzi o to, że ja, co prawda to jest tylko taka pogłoska, którą gdzieś tam czytałem, ewentualnie widziałem na filmach, że jeżeli wzmocnimy sobie broń zakrzywioną, zakrzywiona broń to jest na przykład taki szotel, jeżeli sobie go wzmocnimy do plus 10, to wtedy będziemy mieli możliwość wykorzystania tej duszy Quelaag, już wam ją pokazuję, to jest z tej pajęczycy ognistej, to o to chodzi. I dzięki temu szotelowi plus 10 i tej duszy będziemy w stanie stworzyć unikalną broń. I ja tą unikalną broń będę chciał sobie stworzyć. I zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Jak mi to wyjdzie, to wtedy będę się chwalił, a jak mi nie wyjdzie, to po prostu biegnę sobie dalej i nie było w ogóle tematu, ok? Zobaczymy. Ok. Dobrze, moi drodzy, sytuacja wygląda następująco. Ja sobie tutaj wzmocniłem już ten szotel, czy gdzie to, jak to się tam nazywało? O, jest, plus 5. Żeby on przeszedł na plus 6, to ja mogę to wykonać tylko u tego blacksmithera, którego mieliśmy w mieście nieumarłych, tego Astora, czy jak on tam się nazywał. I dlatego będę musiał się do niego udać, żeby to zrobić.
Następnie, jak będzie plus 6, to od plus 6 do plus 10 mogę zrobić u każdego kowala oraz przy ognisku siedząc i dopiero jak wbiję na plus 10, to dopiero wtedy powinienem przyjść do tego giganta tutaj, który stoi za mną i on mi przerobi tego szotela plus duszę Quelaag na ten super, super ekstra mieczyk. Także myślę, że poświęcę na to wszystko czas i zanim to zrobię, to myślę, że widzimy się już na końcu, bo wszystko wam powiedziałem, co teraz nastąpi. Także no myślę, że widzimy się pewnie za sekundę, a mi to zajmie z godzinę zapewne. Także <laughs> zanim to wszystko zrobię, to się do was odezwę, tak? Dobrze, moi drodzy, udało mi się wrócić tutaj do tego kowala pod miastem nieumarłych i teraz zwróćcie uwagę, modyfikacja wyposażenia i tutaj zmieniamy sobie na plus 6, ciach, ok, i teraz od tego momentu moglibyśmy, widzicie, tu możemy sobie cofać, tu możemy dawać jakieś boskość, czystość i po prostu przemieniać z plus 5 do plus 6. Teraz weźmiemy wzmocnienie broni i jak znajdę tego szotela, to on tutaj już powinien być właśnie od plus 6 do plus 7 i do plus 10, także ja sobie go zwiększam do plus 10 i wtedy widzimy się ponownie. Dobrze, moi drodzy, jak widzicie, mój szotel jest już na poziomie plus 10, zwiększyły mu się znacznie obrażenia, jak widzicie plus 76, bez żadnej zmiany statystyk, także zyskał na tym na pewno, a ja tymczasem muszę wracać do tego wielkiego kowala, żeby on przemienił mi tego szotela w super unikatową broń. Zobaczymy, czy się uda. Okej, moi drodzy, udało mi się tutaj dojść z powrotem. Naprawdę długa była daleka, droga była daleka i męcząca. Ale zobaczmy, co nam z tego wyszło. Tak, zwróćcie uwagę, tutaj pojawił się, dodatkowa opcja się pojawiła, mianowicie Szotel plus 10 możemy sobie przeistoczyć w miecz furii Quelaag, moi drodzy. I tutaj mamy jeszcze możliwość wykorzystania duszy tego motyla, chociaż nie, to jest dusza Gwendolina oraz dusza Manusa. Jest nam potrzebna do tych dwóch broni, jak widzicie, nawet czterech broni, tylko to są jakieś tam różne katalizatory, no ale nam zależy bardzo na tym tutaj mieczu furii Quelaag. Ok, on już powinien być w moim ekwipunku. Zobaczmy, co nam wyszło z tych całych wypraw. Zobaczmy, zobaczmy.
Miecz bułat. Jest. Miecz Furii Quelaag. Jak widzicie, on jest nie jest jakiś super specjalny pod względem, kurczę, pod względem statystyk, ale ma ataki od ognia i również ataki krytyczne, co czyni go naprawdę potężną bronią. Ja wam go pokażę. O, on wygląda w ten sposób. Zwróćcie uwagę. Rzeczywiście wygląda jak unikatowa broń. I po ataku, zwróćcie uwagę, jak on się rozgrzewa. I jeszcze mamy taką możliwość. A jak weźmiemy w dwie ręce, jest jeszcze, jeszcze potężniejszy. Ok. To teraz z tą bronią zobaczmy, czy możemy ją zmodyfikować. Aha, mogę cofnąć ją. A czy mogę ją wzmocnić w jakiś sposób? Tak, mogę ją wzmocnić, ale do tego potrzebny będzie mi demoniczny tytanit. 5 sztuk aż, żeby zrobić +1, moi drodzy. A ja mam tylko jedną sztukę demonicznego tytanitu, a potrzebuję ich 5. Zobaczmy, czy on ma na sprzedaż demoniczny tytanit. Migoczący, duży nie ma. To jest rzecz, którą musimy sobie po prostu sami odszukać. Także no trudno. Ale jak widzicie, tworzenie broni tutaj w tej grze nie jest takie proste. Także ja teraz muszę się chwileczkę zastanowić, gdzie teraz by pójść i widzimy się już za sekundkę. Dobrze, moi drodzy, z moich obliczeń wynika, że ten odcinek będzie trwał już około 25-26 minut w tym momencie. Także ja sobie go zakończę, żeby go nie przedłużać za bardzo, ponieważ postanowiłem unikać takich mega długich odcinków 40-minutowych. Także dalszą część tutaj tego Anor Londo zwiedzimy sobie już w kolejnym odcinku. Teraz już z nowym tutaj nabytkiem, którym jest nasz miecz. Także myślę, że będziemy sobie teraz świetnie dzięki niemu radzić. No i wielkie dzięki za uwagę. Oczywiście proszę Was o ocenę materiału, jak i o komentarze oraz swoją prośbę o subskrypcję kieruję do tych ludzi, którzy widzą mnie po raz pierwszy, a moja działalność Wam się podoba, także to było na tyle w tym materiale. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.